Witam. W tym krótkim filmie pokażę, jak powstawała Pandorika. Jest to przyszłość 5G. 5G. Technologia mobilna piątej generacji. Standard sieci komórkowej, Nas następca 4G, charakterystyka, technologia mobilna piątej generacji obejmuje standard systemu, który musi spełniać założenia Międzynarodowego Związku Telekomunikacyjnego ITU oznaczony jako IMT 2020. Wikipedia, rzecz dzieje się w 2045 roku. Mówimy tutaj o 7 g Przyszłość 5G. 5G nowej generacji. Cały system Pandorika nie jest to tylko gra, film. Jest to cały system światowy, który jest przyszłością 5G. Jest to 6G wchodzącej już w 7 i 8G. System Pandorika wchodzi w kompetencje naszego DNA. Osoba, która korzysta z Pandoriki, ma nałożone specjalne okulary. Okulary te Służą do podłączenia się do naszego systemu informacyjnego, naszego DNA. Inspiracją do systemu Pandoriki był film Szósty Dzień z Arnoldem Schwarzeneggerem z 2000 roku. Crystal apple has a possessed you.